Uszanowanko kolarskie wariaty, niezmiennie oczywiście Wojtek z tej strony. Postanowiłem przygotować dla Was e, przed rozpoczęciem sezonu tak praktycznie rowerowego e, zestawienie najbardziej opłacalnych, oczywiście moim zdaniem, rowerów, które są dostępne na rynku. Podzieliłem je na kategorie, e, oczywiście gravelowe, szosowe, górskie, no i może też zainteresujemy się jakimiś elektrykami. Natomiast też to podzieliłem na konkretne kategorie e, do konkretnego budżetu. Podzieliłem je na pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia złotych. No i oczywiście jeszcze sky is the limit, czyli kompletnie jeśli mamy nieograniczony budżet. Do konkretnych budżetów wybrałem pięć rowerów i oczywiście zdaję sobie sprawę, że czasami są rowery, które są troszkę droższe, e, i trzeba, i, a pomimo tego nie kwalifikują się do budżetu, więc postanowiłem, że jeszcze oprócz właśnie tych rowerów tej, tej top piątki, e, postanowiłem zrobić też taki honorable mention, e, czyli rowery, które nie załapały się tego, do tego budżetu, natomiast są warte uwagi, albo są to rowery w tej samym przedziale cenowym, co proponowane rowery, natomiast są to takie jakby alternatywy dla nich. Także lecimy. Zacznijmy sobie oczywiście do rowery o najniższym budżecie. Postanowiłem wyznaczyć na to takie okrągłe pięć tysięcy złotych. I tutaj, jeśli chodzi o rower, będę się posiłkował swoimi mm, notatkami. To pierwszym rowerem, którego postanowiłem wybrać w budżecie pięć tysięcy złotych i moim zdaniem jest to totalny sztos, który normalnie miażdży całą konkurencję, a jest to nowość i to proszę ja Was Ciebie e, prosto z Decathlonu, bo jest to rower Van Rysel Gravel Sword A L oczywiście, czyli aluminiowa rama, natomiast rura, e, widelec jest karbonowy z aluminiową rurą sterową. Natomiast ten rower, uważajcie, jest nawet poniżej tego maksymalnego budżetu, e, czyli on kosztuje cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. cztery i pół tysiąca. Ale słuchajcie, co on ma w sobie. Po pierwsze, zacznijmy od najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o ten rower, bo ma e, napęd Sworda, e, Microshifta Sworda i dwa na, dwa na dziesięć, o ile dobrze pamiętam. E, czyli jest to ten budżetowy napęd Microshifta, natomiast jest on Bardzo dobrze e, zrobiony, bardzo, bardzo dobry napęd, e, jeśli chodzi o rowery w tym przedziale cenowym, bo jeśli chodzi o właśnie rowery mniej więcej od w okolicach pięciu tysięcy, no bardziej już powyżej tych pięciu tysięcy, no to królują właśnie Microshifty Swordy. Nie dziwię, tak. Są to jedne z lepszych napędów teraz budżetowych dostępnych na rynku, jeśli chodzi o gravele. Eee, ale to nie wszystko, jeśli chodzi o ten wytwór z Decathlonu, bo słuchajcie, rower jest na e, suporcie B S A wkręcanym, e, ma bardzo dużo insertów, bo mm, na widelcu, na ramie jest mocowanie na błotniki, jest mocowanie na bagażnik. Totalnie, jeśli chcemy robić rower bikepackingowy, no to jest to bardzo dobra opcja. E, I jeszcze jedna ważna kwestia, taka jedna z ważniejszych, to prześwit na opony, co mnie bardzo rusza w gravelach i tutaj jest bardzo dobrze, bo tutaj mamy prześwit, uwaga, na oponę nawet pięćdziesiąt milimetrów. Co prawda oryginalnie jest zamontowana opona czterdzieści milimetrów, ale z drugiej strony jest to bardzo dobra opona, bo to jest Hutchinson Tuareg, więc są świetne. Poza tym dobre hamulce T R P Spire, może się wydawać, że to są to, to samo co pod te Tektro pod Flat Mounta, natomiast pomimo tego, że one konstrukcyjne wyglądają identycznie, to nie wiem dlaczego, ale T R P Spire hamują zdecydowanie lepiej. Eee, kolejna sprawa, bardzo dobre koła, bo tutaj mamy koła o wewnętrznej szerokości, uwaga, aż dwadzieścia siedem milimetrów. To jest koło, które mogłoby spokojnie być w jakimś rowerze górskim. A tutaj mamy to w gravelu, oczywiście pod tubelessa. Może nie są takie mega lekkie, bo one ważą coś około tysiąc osiemset do tysiąc dziewięćset gramów, no ale nie oczekujmy cudów za te pieniądze. Jeśli chodzi o geometrię, tutaj nie ma szału, jest ona taka bardziej spokojna, ale nie jest jakoś, yy, nie jest jakoś przewalona w jedną albo w drugą stronę. Jest taki fajny złoty środek, żeby sobie komfortowo pojeździć na rowerze. No i wady tego roweru. No w sumie ciężko mi znaleźć jakieś wady, jeśli chodzi o ten rower. No można się doczepić do tego, że sztyca jest tam krótka, bo tam jest trzysta albo trzysta pięćdziesiąt milimetrów zależnie od rozmiaru. Lepiej jakby była właśnie czterysta, no ale już cóż, no, nie można mieć wszystkiego. No i jeśli tak się czepiać, no to ten rower Nie wygląda jakoś porywająco. Po prostu jest zrobiony jak rower. Nie ma żadnych wodotrysków, jak na przykład widzicie tego Treka, który w sumie jest budżetowy, ale wygląda spoko. Natomiast tamten rower to takie proste rurki, żadnej większej filozofii. Natomiast jeśli chodzi o same, mm, sam osprzęt, no to jest naprawdę świetny rower i jak najbardziej polecam każdemu, kto się interesuje gravelem do okolicy pięciu tysięcy złotych. Jest to obecnie chyba najlepsza propozycja na rynku. I jeszcze honorable mention oczywiście co do tego roweru, bo jeśli chodzi o ten, e, rower, czyli Van Rysela Gravela aluminiową ramę, no to jeszcze jest, uwaga, e, za dopłatą dwóch tysięcy złotych możemy mieć ten sam rower, ale uwaga, na G R X-ie dwa na dwanaście, czyli wow, to jest naprawdę świetny rower i jeśli będą dostępne, to po prostu je kupujcie. A jeszcze jedno, no, dożywotnia gwarancja na ramę. Można nim latać. Kolejna moja propozycja, no to już bardziej taka normalna, no, taka, wiecie, mm, bardziej tradycyjna, czyli Cube Nuroad One. Widelec jest tu karbonowy, rama oczywiście aluminiowa, nie znajdziecie tutaj karbonowych ram do pięciu tysięcy złotych, chyba że jakiś Chińczyk, jakiś wytwór chińskiej cywilizacji. Ale tutaj już też jest fajnie, jeśli chodzi o prześwit, bo jest czterdziestka piątka, e, też mamy Microshifta Sworda. Podobno są sztywne osie, natomiast na zdjęciach ten rower ewidentnie jest na Q R-kach, więc nie wiem, czy oni piszą dobrze, czy zdjęcia, e, pokazują prawdę. Nie wiem kompletnie, bo szczerze powiedziawszy na oczy nie widziałem tego roweru. W sumie co się dziwić, bo to jest, e, nowy, tegoroczne nowości. Mm, niestety rower nie jest też tak idealny, ponieważ na przykład ma właśnie te słabe tak, hamulce Tektro. Opony nie są może jakoś mega, ponieważ tam mamy Schwalbe G jeden Comp. Dość tanie opony, natomiast Schwalbe moim zdaniem robi całkiem dobre opony, nawet te budżetowe, więc też jest bardziej w porządku. E, jeśli chodzi o samą geometrię, to ona bardziej jest zbliżona do już, e, mm, rowerów szosowych, bardziej tych endurance'owych. Em, natomiast czy to jest źle? Myślę, że nie, bo większość użytkowników i tak będzie korzystać z tych rowerów bardziej jako rowery szosowe z możliwością wjechania w szuter. Tak mi się przynajmniej wydaje, tak zauważyłem, że większość użytkowników gravelu tak korzysta z tych rowerów. E, wady takie namacalne, no to tutaj mamy w tym Cubie pras-, pressfit.
Mam nadzieję, że na przestrzeni ostatnich lat producenci poprawili technologię robienia ram z suportem typu pressfit, natomiast no, można się, można oczekiwać, że ktoś tam spieprzył to, natomiast mam nadzieję, że to już jest yy, przeżytek. No i oczywiście, jak już wspomniałem, słabe hamulce, przydałoby się to zmienić, no ale niestety koszt wymiany w przypadku hamulców mechanicznych no jest już też drogi. I oczywiście honorable mention, e, też będzie Cube, też będzie Nuroad, też będzie One, ale wersja F E, czyli to jest rower, który ma gorszy osprzęt, bo tam jest chyba Sora, jak dobrze pamiętam. E, ogólnie komponenty są troszkę gorsze, natomiast z drugiej strony mamy więcej akcesoriów, mamy jakieś lampki tam pomontowane, mamy tu błotniki pomontowane, e, mamy też zamontowany bagażnik, więc z drugiej strony jak chcemy zaznać takich początków takiego prawdziwego bikepackingu, no to to jest ciekawa alternatywa i można się tym zastanowić. Trzecia moja propozycja, jeśli chodzi o budżet do pięciu tysięcy złotych, no to jest polski wytwór, czyli Romet Aspre dwa. Co prawda on przekracza budżet jako cena katalogowa, natomiast teraz on jest w promocji, kosztuje dokładnie cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i jest to jedyny rower w moim zestawieniu, który ma Shimano G R X, a więc samo to jest już naprawdę takim dużym game changerem. Natomiast też mamy tutaj e, sztywne osie, mm, siodełko Fizika, czyli jest całkiem nieźle. Jeszcze lepsze opony, bo mamy to już normalne Schwalbe G jeden, jak dobrze pamiętam. E, natomiast e, jest to Romet. E, chyba nie wspominałem o tym na moim kanale, ale niestety jeśli chodzi o Romety, to nie jestem przekonany co do ich jakości. Często widziałem przypadki, że były jakieś totalnie głupie problemy związane z tymi rowerami, jak na przykład to, że linka jest na, do przedniej przerzutki na tyle źle poprowadzona, że żeby zmienić przerzutkę, to trzeba by było dwoma rękami zmieniać na klamkomanetce. I naprawdę są to takie głupie rzeczy, że naprawdę czasami oczy bolą. Co tu jeszcze jest oprócz tego? To to, że sama strona Rometa jest tragiczna i żeby znaleźć jako, jakiekolwiek informacje o geometrii, to musiałem się naszukać w jakichś y, stronach trzecich, nie konkretnie z, kon-, z, powiązanych z Rometem, tylko sklepy rowerowe, jakieś blogi i tak dalej. A natomiast na stronie mamy tylko podane, jakie są rozmiary ram i jak, i pasujące do jakiego wzrostu. No ja rozumiem, że te rowery Rometa i tak samo, o ile dobrze pamiętam, nie, u Krossa jest lepiej, ale rozumiem, że Romet celuje właśnie w taką mniej zaawansowaną klientelę. Natomiast, no kurczę, też by się przydało, żeby mieć chociaż jakieś podstawowe dane, jeśli chodzi o geometrię. Natomiast udało mi się to znaleźć. No i też oczywiście wiele razy widziałem ten rower i też wiele razy jeździłem na tym rowerze. I jeśli chodzi o samą geometrię tego roweru, no to ona jest bardzo blisko zbliżona do rowerów szosowych. Więc mm, jeśli jeździliście na szosie, ale chcielibyście spróbować na gravela, to jest dla Was dobra opcja. Natomiast jeśli jesteście góralami i chcieliście spróbować e, graveli, no to nie do końca. Natomiast chyba że jesteście bardzo rozciągnięci i Wam to nie będzie przeszkadzało. E, prześwit tutaj jest tylko czterdzieści milimetrów. Tak z dwa trzy lata temu to jeszcze by było spoko, natomiast obecnie jest to już trochę za mało. E, no i honorable mention, też e, podam polski produkt, jest to Kross Esker dwa zero na Microshifcie Advencie X, natomiast no tak, pięć i pół tysiąca kosztuje, natomiast szczerze powiedziawszy nie polecam, bo widziałem już ten rower i szczerze powiedziawszy jakość wykonania była tragiczna. Może kiedyś o tym wspomnę, ale to nie jest ten czas. Szczerze powiedziawszy, tego roweru nie za bardzo proponuję. Kolejne, kolejna propozycja, czwarta propozycja, to taka bo może mniej oczywista, a jest to Marin Four Corners jeden. E, dlaczego? Ponieważ jest to, to dość nietuzinkowy rower, ponieważ ma po pierwsze stalową ramę, ma po drugie bardzo nietypową geometrię z ogromnym, gigantycznym wręcz stakiem. Tam jest przy ramie pasującej pod mój rozmiar, to tam jest pięćset osiemdziesiąt milimetrów staku. To gigantyczna wartość. Zresztą wystarczy popatrzeć się, jak duża jest rura sterowa. No, z czegoś to musiało wyniknąć. Mm. Napęd też jest MicroShift Sword, natomiast nie jest to wersja dziesięciorzędowa, tylko dziewięciorzędowa, czyli wersja Black. Natomiast czy to źle? Myślę, że nie. Myślę, że w tym przedziale cenowym i tak jest nawet spoko, bo przecież mm, przerzutka Sworda ma już sprzęgło, więc jest w porządku. Eee, jeśli chodzi o prześwit, czterdzieści pięć milimetrów jest w porządku. Eee, I to, co ciekawe, w przypadku tego roweru jest możliwość zamontowania dropera, ponieważ producent przewidział, że mogą być osoby zainteresowane tą opcją. Natomiast wady, no i tutaj będzie trochę więcej wad, ponieważ e, po pierwsze korba jest na kwadrat. No sorry, przy tym przedziale cenowym, no to jest to bardzo słabe. Ja już bym proponował, żeby chociażby nawet, nie mówię, że jakieś porządne, te najlepsze korby montować, ale jakieś, choć, choćby jakiegoś pro, podstawowego ProWheela na e, korbie mm, Hollowtecha, to by było już naprawdę w porządku, a tutaj mamy tylko kwadrat. Pra-, praktycznie korba jest na dzień dobry do wymiany, jeśli ktoś chce zaznać lepszych e, osiągów, jeśli chodzi o rower. Kolejna wada, według mnie, to to, że w rozmiarach X S bądź S mamy tylko koło sześćset pięćdziesiąt B, czyli dwadzieścia siedem i pół. Nie wiem, nie pamiętam producenta, który obecnie stosuje standardy takie, że przy mniejszych rozmiarach stosuje się mniejsze koła, a raczej to jest tak, że jeśli chcesz gravela, no to masz opcję zamontowania sobie mniejszego koła, żeby mieć szerszego kapcia. No a tutaj mamy taką dziwną sytuację, która dla mnie totalnie jest z dupy. Nie wiem, czy jest opcja, żeby w mniejszych rozmiarach wejść, e, w oponę siedemset C, no ale tego nie ma akurat niestety napisane. No i oczywiście w przypadku takiego roweru, no to też trzeba się liczyć z tym, że skoro jest, e, rama stalowa, no to też waga będzie duża. Natomiast jest to taki rower typowo wyprawowy, bo, bo też liczba insertów jest przeogromna. I no tutaj jeśli zapakujemy go, no to różnica kilograma dwóch przy rowerze zapakowanym trzydzieści kilogramów, no to nie oszukujmy się, to nie będzie aż tak znacząca różnica. Eee, jeśli chodzi o Honorable Mention, no to też, e, tutaj polski producent Kross X-Care, e, cztery zero K R X. Dlaczego? Dlatego, że rower też jest stalowy, natomiast ma napęd L dwa. Kross deklaruje, że to napęd K R X, natomiast ci, co się znają, czyli my, którzy kupujemy przez AliExpress, wiemy, że to jest L dwa dwa na dziesięć, jak dobrze na, mm, kojarzę. E, z kasetą, uwaga, Sensacha, czyli cały napęd jest totalnie chiński. Jak widzicie, Chińczyki wchodzą na rynek. I uwaga, cena normalnie pięć tysięcy trzysta, teraz jest w promocji za trzy tysiące sześćset i uważam, że to są bardzo dobre pieniądze. Natomiast jak będzie z jakością, mm, zobaczymy, albo wy zobaczycie. I moja piąta propozycja, jeśli chodzi o budżet pięć tysięcy złotych, no to też jest to polski rower i to jest N S Bikes Rack plus trójka. E, dlaczego? Ponieważ fajnie wygląda.
No wiecie co, no, jak kupujemy coś, no to po pierwsze ma się nam to po prostu podobać, co nie? No i tutaj jest bardzo duża zaleta tego roweru, no bo po prostu świetnie wygląda. Ogólnie N S-y wyglądają nieziemsko. E, kolejna rzecz, nie wiem czy to jak plus, czy zaleta, czy wada, mianowicie geometria, która moim zdaniem jest no, dość agresywna, ponieważ sam producent deklaruje, że ten rower może być jako komuter, może być gravel, może być do X T, może być do wszystkiego. Natomiast też zauważyłem, że mm, no na przykład w moim przypadku ja bym kupował S-kę, e, no tutaj stack jest mały, bo tylko pięćset dwadzieścia sześć, no to już jest przedział no bardziej rowery szosowe. I też druga jest sprawa jest taka, że tutaj jest tylko, powiedzmy tylko pięć rozmiarów ram, natomiast przeskoki między kolejnymi rozmiarami jest na tyle duża, więc trzeba uważać przy doborze ramy, bo można się dość mocno pomylić. Eee, oczywiście sztywne osie i jest to jedyny rower z, w tym zestawieniu, który ma SRAMa Apexa, poprzednia generacja jeden na jedenaście, natomiast uważam, że to jest bardzo dobry napęd do jeżdżenia na gravelu. Przełożenia są wystarczające, e, zakres jest wystarczający, sama jakość pracy też jest bez zarzutu, czyli jak najbardziej polecam. E, kokpit jest dobry, ponieważ owijka i siodło to Selle Italia, czyli tutaj to jest właśnie fajne w takich markach, które chcą troszkę być trochę bardziej takie, może nie od razu premium, ale takie porządniejsze, że oni korzystają z tych komponentów trochę lepszej jakości. No i tutaj na przykład Selle Italia, no to jest marka sama w sobie. Tutaj tradycją chyba jest, że prześwit jest czterdzieści pięć milimetrów, to już taki standard, jeśli chodzi o e, rowery. I opony W T P Riddler, czyli bardzo dobre rower, e, opony i co ciekawe, nie musimy zmieniać, żeby dojść do granicy prześwitu, ponieważ one same już mają czterdzieści pięć milimetrów i uważam, że to jest naprawdę świetne rozwiązanie, bo po co nam kupować rower, który ma prześwit na przykład pięćdziesiąt milimetrów, a dostajemy mm, z oponą czterdzieści milimetrów, no mamy dziesięć milimetrów przeskoku i albo po prostu kupujemy nowe opony i nie wiem, co robimy ze, z tymi, które mieliśmy, sprzedajemy za pół darmo, bo szczerze powiedziawszy, ja bym nie kupował używanych opon, nawet jeśli by był, byłyby ściągnięte z jakiegoś roweru, bo nie wiadomo, co się z nimi działo. E, no to tak naprawdę do, dokładamy do interesu, albo po prostu jeździmy, aż się, aż je zajedziemy. A tutaj mamy od razu. Natomiast wady, tak jak mówiłem, uważaj na dobór ramy. E, korba tutaj jest in minus bardzo, ponieważ to jest F S A Omega, a jak pamiętam, F S A Omega ma, jest kompatybilna z supportem tylko z F S A, do F S A Omegi, potem jest chyba oś korby dziewiętnaście milimetrów, Nie pamiętam, ale jest bardzo, bardzo malutka, bardzo mały, e, mała średnica, więc fajnie, że jest e, zintegrowana oś, natomiast no nie, nie, nie odczytywałbym to jako e, plus. Kolejna wada to to, że koła są z piastami na kulkach. Co prawda jest to Shimano, natomiast ja bym wolał już mieć, nie wiem, podstawowe chociaż koła na łożyskach maszynowych, żeby po prostu nie męczyć się z tymi kulkami, ze smarowaniem, czyszczeniem i tak dalej, no bo szkoda życia na e, siedzenie przy smarach. I tutaj honorable mention, jeśli ktoś chciałby też jakiś nietuzinkowy rower, to znowu Marin ma w swojej ofercie e, Gestalta X dziesięć. E, co prawda jest to powyżej budżetu, natomiast niewiele i jest to trzysta złotych trochę więcej ponad budżet. I z drugiej strony mamy naprawdę bardzo ciekawy rower z progresywną geometrią, który sobie da radę w trochę trudniejszym terenie. Na zjeździe będzie bardzo stabilny. I to by było moje zestawienie top pięć rowerów gravelowych za pięć tysięcy złotych. Dajcie znać, jak Wam się podoba moje zestawienie. Może macie własne propozycje, jeśli coś, dajcie znać w komentarzach. Może macie własne jakieś przemyślenia. Jestem otwarty na Wasze propozycje. I to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, no i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i rzecz jasna, subskrybujcie kanał. Na razie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!